Bum. No, zajeb mu! Masz, masz w mordę! Sukisy, so no! Ej, ziom, co jest? Podaj blanta! Ty jarasz? Twój brat jara? Raczej kiedy sejsz mleko już rozkrajam w zielone. Słyszałem dzwonek. go otworzyć? Zjerałem się. Uf. Gorąco tu, nie? O kurwa. U, źle ze mną. Uf. Dam radę, dam radę. Bez kitu, ale zrzut. Widzę śmierć. Mamo! No i jak blancik zajebisty.